Witajcie, drodzy miłośnicy uniwersum Wiedźmina. Niebawem już od naszego ulubionego studia otrzymamy dodatek do naszej ulubionej gry Wiedźmina trzy. Nowy dodatek Krew i Wino przyniesie nam nową krainę Toussaint. I dobrze by było wiedzieć o niej coś więcej jeszcze przed premierą samego dodatku. I właśnie z tej okazji przygotowaliśmy dla Was materiał o historii tego księstwa. Zapraszam do oglądania. Toussaint w stosunku do reszty państw jest młodą krainą i tak samo jej historia jest dosyć krótka. Prawie przez całe swoje istnienie była zależna od Nilfgardu. Jej istnienie możemy określić w latach od około tysiąc dwieście trzydziestego roku do obecnych czasów. Rządy w tej krainie sprawuje obecnie księżna Anna Henrietta. Stolicą Toussaint jest Beauclair. Przez wielu ludzi ów księstwo cieszy się popularnością krainy z bajki, w którym pierwsze skrzypce gra alkohol i nie należy traktować tej krainy poważnie. Skoro w krainie panuje powszechny stereotyp pijaństwa, to oczywistym jest, że wyroby alkoholowe stoją tam na bardzo wysokim poziomie. I faktycznie, bo kraina słynie z doskonałych win, które są eksportowane na cały świat, dzięki wulkanicznej glebie i mikroklimacie, który sprzyja w produkcji. Kraj ten jest obiektem drwin z powodu stanu sił zbrojnych, gdyż nie posiada żadnej regularnej armii, a jedynie błędnych rycerzy, którzy mają w swych obowiązkach chronić trakty. Tradycja w Toussaint jest bardzo ważna, a dowodem na to są hucznie obchodzone święta, takie jak Jule, Beletyn czy Święto Kadzi. I tutaj zatrzymajmy się na chwilę, abyśmy przeanalizowali każde z tych świąt. Jak wszyscy doskonale wiemy, rok dla elfów jest zwrotnikowy i podzielony na osiem sawidów, który każdy z nich jest oddzielony charakterystycznym dla siebie świętem. Pierwszym ze znanych nam obchodzonych w Toussaint świąt jest Jule, drugi sawid elfów. Poprzedza go Medinarne, którego tradycją jest rozwieszanie wieńców jemioły oraz dekorowanie drzewek, choinek różnymi ozdobami. W przypadku kalendarza ludzkiego okres ten przypada na dwudziestego czwartego grudnia, czyli Wigilię. Kolejnym świętem jest Beletyn, obchodzony na przełomie trzydziestego kwietnia i pierwszego maja. W tym czasie w większości wiosek organizowane są huczne festyny, a najhuczniejsze są na wzgórzu Sodden. Jest to szczególny okres dla magii, albowiem wtedy powietrze jest nią wręcz przepełnione. Do tego w skład atrakcji dochodzi wybór majowego króla i majowej królowej.
Nazwa Beletyn inspirowana jest celtyckim Beltane, zaś forma nawiązuje do słowiańskiego święta Nocy Świętojańskiej, o której zapewne nieco wiecie. Trzecim i zarazem najważniejszym jest święto Kadzi, w którym władca z wybranym partnerem trudzą się w rytualnym deptaniu winogron. Jest to też okres, kiedy powszechnym spożyciu obraca się najlepsze wino Est Est. Prawdopodobnie słowo pochodzi od włoskiego wina Est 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 di Montefiascone, które przed wypiciem wylegiwało się w piwnicach słynnego zamku Castel Ravello. O samej lokacji mogę dodać, iż dzień po Savoyne słynny Geralt z Rivii zabił tu potwora, który po śmierci stał się swoistą atrakcją, zaś Wiedźminowi jego ubicie przyniosło sławę i wiele dodatkowych zleceń. Jeśli zaś chodzi o znane nam miasta, to jedynym, o którym możemy wspomnieć, jest Beauclair. Jest to też miejscowość i gmina we Francji, w regionie Lotaryngia w departamencie Moza. Jest ono największe w księstwie i mieści się tam pałac w Toussaint. Pierwotnie zostało zbudowane przez elfy, lecz z czasem było modyfikowane przy pomocy ludzkich rąk, a jednym z najważniejszych osób, które brało udział w tym przedsięwzięciu, jest słynny artysta o imieniu Faramond. Krążą pogłoski, jakoby miasto miało być magiczne, albowiem każdy, kto odwiedzi jego mury, natychmiastowo się w nim zakochuje i nie chce go opuścić. Jedną z osób, która wpadła pod wpływ uroku tego miasta, był Geralt i jego drużyna, albowiem podczas ratunku Ciri spędzili w nim dodatkowe kilka miesięcy. Kolejną, dość niecodzienną lokacją są Wilcze Doły, które słyną z legend o ziemi, gdzie rosną garnki różnych kształtów. Zabawne w tej opowieści jest również to, iż po zebraniu tychże garnków mieszkańcy wsi kontaktują się ze wsią Dudno w Maczt, gdzie rosną do nich pokrywki. O tymże zachowaniu możemy przeczytać w tomie Pani Jeziora na stronie sto dwudziestej pierwszej. Niewykluczone, że będzie nam dane odwiedzić tę lokację w nowym dodatku. Ostatnim znanym nam miejscem jest graniczna strażnica Vadette, leżąca nieopodal przełęczy Carventessa. To właśnie tam błędni rycerze składają śluby księżnej Anarietty, w których przysięgają jej posłuszeństwo. W tym miejscu zasłynął również Rayand de Bois Fernes dzięki bohaterskiej obronie strażnicy, co niestety zakończyło się jego śmiercią. Możliwe, że i tę lokację będziemy mogli odwiedzić, ale tylko prawdopodobnie. Przy okazji święta Kadzi wspomniałem o Castel Ravello, które słynie z doskonałych wyborów win. Oczywiście w takiej krainie jak Toussaint to nie jedyne miejsce, w którym produkuje się wino. W państwie tym funkcjonuje szereg mniejszych i większych winnic. Wartym uwagi jest też Pomerol. Pomerol to zamek wzniesiony na wzgórzu, który otoczony jest barbakanem. Na jego dole wije się rzeka o nazwie Blessure oraz uprawiane są tam winorośla.
Zaś co do historii, to niestety wiemy o niej niewiele. A jedynie tyle, że prawdopodobnie pierwszym władcą był książę Rajmund, bądź jak to mówią w Toussaint, Rażmund. I wiemy o nim tylko tyle, iż przysiągł, że wyrwie Jaskrowi serce, po czym je upiecze i każe zjeść niewiernej księżnej, a była nią jego niewierna żona Anna Henrietta, która po jego śmierci została księżną w tej krainie. Zaczęła panować dwa lata przed przybyciem Geralta i jego drużyny do Toussaint. Okres jej panowania zaczyna się od roku około tysiąc dwieście sześćdziesiątego. Jej oficjalnym tytułem jest Jaśnie Oświecona, nieoficjalnym jej miłość, a rodzinnym, używany poza dworem, Księżna Pani, pisane przez X zamiast przez K S. Lecz zawsze należy się do niej zwracać per wasza miłość. Przez poddanych jest również zamiast Anna Henrietta zdrobniale nazywana Anarietta. Oprócz tego wiemy, że jest porywcza i często zmienia zdanie. Jej wygląd opisany jest w tomie Pani Jeziora na stronie sześćdziesiątej ósmej. I właśnie w tamto miejsce odsyłam zainteresowanych. Dalsze jej losy są nieznane, ale to pewnie właśnie ona będzie władać tą krainą w nowym dodatku. Herb Toussaint może wyglądać tak. Językiem urzędowym jest język wspólny pomieszany z dialektem nilfgaardzkim, stąd jego charakterystyczny akcent. Walutą zaś prawdopodobnie jest floren nilfgaardzki i to pewnie nim będziemy płacić w nowym dodatku, więc już teraz radzę je zbierać zamiast wymieniać je na koronę. Na koniec powiedzmy sobie o paru ciekawostkach. Na przykład w języku francuskim Toussaint w dosłownym tłumaczeniu oznacza wszyscy święci. Oprócz tego jednym z przywódców powstania na Haiti przeciwko francuskim rządom kolonialnym na tej wyspie był Toussaint Louverture. I wreszcie Toussaint to też taka miejscowość we Francji. I to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że się Wam podobał, ponieważ cały zespół włożył dużo pracy w jego powstanie. Dzięki Wam za jego obejrzenie i zapraszam na kolejne odcinki. Bywajcie!